W tej grze możesz ścigać się ze znajomymi z naprawdę zawrotną prędkością. Sonic Racing Crossworlds to nowa gra od Segi, która ma być bezpośrednim rywalem dla Mario Kart, która to gra miała przecież sprzedać wszystkim nowego Switcha dwa. Niebieski jeż może jednak realnie podbierać fanów czerwonemu hydraulikowi. Zanim dołączysz do wyścigu, zostaw lajka i suba dla gracza niecodziennego. Sonic był już szybki bez samochodu, a teraz to już jest jakiś kosmos. Gracze, którzy zamówili grę przedpremierowo, mają już do niej dostęp i mogą grać. Patrząc na kartę gry na Steamie, są naprawdę zadowoleni. Oceny w tym momencie są przytłaczająco pozytywne. Gra ma bowiem prawie same pozytywne opinie. Oficjalna premiera już dwudziestego piątego września, a zagrać będziecie mogli na konsolach nowej generacji i pecetach. Dajcie znać w komentarzach, jaka postać z uniwersum Sonika jest waszą ulubioną i którą będziecie się ścigać. Zostawcie lajka i suba dla gracza niecodziennego.